Macie wspólne tematy. Żartujecie, śmiejecie się. Nawet nie wiedziałam, że tak może wyglądać życie rodzinne. W naszym domu nigdy nie było śmiechów przy stole.
Wiem. Powiedz, jak sobie dawałaś radę po mojej wyprowadzce?
Z początku ciągle płakałam. Tęskniłam za tobą. Ale ojciec darł się na mnie, że jestem beksa, więc musiałam szybko wziąć się w garść.
Przepraszam. Ja nigdy nie powinnam cię było z nim zostawiać.
Już tego nie zmienimy.
Bił cię.
Czasami. Raz złamał mi rękę.
O Boże.
Nawet dobrze, bo wtedy się wystraszył i od tego czasu trochę się uspokoił. A na starość nawet przepisał mi dom w zamian za opiekę nad nim, ale wiesz co, ja wcale nie chcę tego domu. Najchętniej bym się stamtąd wyniosła i go spaliła.
A nigdy się z nikim nie spotykałaś? No mam na myśli mężczyznę. No mogłaś ułożyć sobie życie tak jak ja.
Żartujesz? Ojciec nigdy nie pozwolił mi się z nikim spotykać. Cały czas mnie kontrolował. Dokładnie wiedział, o której kończę lekcję, a potem pracę. Musiałam natychmiast wracać do domu. Tak mijały kolejne lata. Zmarnowałam sobie przy nim życie.
Nie mów tak. Masz dopiero czterdzieści lat. Jeszcze możesz być szczęśliwa, zacząć wszystko od nowa.
Łatwo ci mówić.
Pomogę ci. Finansowo też.
Tu nie chodzi o pieniądze, Dominika. Ja po prostu nie umiem żyć z ludźmi. Jestem dziwakiem. Nie wiem, jak się zachować. Nawet na twoim przyjęciu urodzinowym siedzę jak na szpilkach. Boję się ludzi.
Nie powinnaś się bać. Jesteś silna i twarda. Zobacz, ile lat wytrzymałaś z ojcem. Tak?
Czasami mam po prostu ochotę usiąść i płakać. I żeby mnie ktoś przytulił. Nic więcej. Ale nikogo nie ma w pobliżu.
Teraz ja już jestem.
Myślisz, że mogłabym zostać u ciebie na noc?
No pewnie. Jeśli się nie boisz, że ojciec się wścieknie.
Na pewno się wścieknie, ale zadzwonię do niego. Przez telefon przecież mi nic nie zrobi. A do jutra może trochę mu przejdzie.
Okej, świetny pomysł. Cieszę się, że tu jesteś.